Startować.
O już. Dobra, na rozgrzewkę, a potem jakiś meczek. Trzeba się odkuć w końcu.
Mhm.
Co ja dostałem? O kurwa.
Ja nic nie grałem. Aha.
Ty, ja przez chwilę zamuliłem, a ty przeszedłeś obok i się cofnąłeś, tak wiesz, tak lekko. Ja mówię, o kurde.
A ty masz spoko, bo po rundzie, jak ci tam nie przeszkadza w kompie, to możesz sobie obejrzeć, co ja odjebałem.
No. <laughs> Ty masz wielkość postaci?
No.
Ale ty mały jesteś. Jaki ty mały byłeś.
Jak mały? 1,25 miałem.
Aha, a ja ci wyłączyłem moc i byłeś normalny w sumie, kłamałem. Bo ty takie kucnięty to myślę, o kurde, musi być mały. Mały, ja?
Serio.
Słyszałem ciebie. Dlatego dałem granat, bo miałem natychmiastowe.
A.
Dlatego ja chciałem, ale tak słyszałem, że mogę za daleko być w sumie potem.
Ale lipa.
Nie! Nie! Nie ten HP!
<laughs>
A ja taki kurwa nie zginę, ma dużo HP jeszcze. Kurde, ja myślałem, że od wody pójdziesz, to ja chciałem, wiesz, ale widzę granat, mówię, dobra, będę szybszy. I nie trafiłem jeszcze. Jestem, ale... Ach, debilem jestem.
No blisko było.
No ja chciałem na BS-a i wtedy, ale mówię, nie, no ty mnie zaraz to pociśniesz, to ciężko będzie.
Nie zdążyłem.
Co miałeś?
Teleport do respa, ja patrzę, ej, gdzie ty jesteś? Myślałem, że niewidkę miałeś albo szybkość.
Mhm.
A ty granat miałeś, ale daleko byłem od niego.
No ale jeszcze ci zdążyłem pacnąć.
Ale... A ja myślałem, że... Bo ja chciałem, nie zdążyłem F nacisnąć, a chciałem się, wiesz... Okej. Ja chciałem tak ciebie w plecy, ciebie w ogóle nie widziałem. Dobra, 3-3. Ja mam wielkość, jak coś. 1,30 prawie. To ty takie ciche, że ty mnie pewnie widzisz.
Mhm. Nie.
Kurwa, nie, wiedziałem. Fejkowałem, ale potem jak się schowałem, mówię, aha, mam tą wielkość.
Hm.
No to i tak byś mnie widział. Dlatego sobie kupowałem broni.
No, 3-3.
Nie no, miałem dwie fajne moce akurat. Dobra. 4-3. O kurwa. Gdzie ty jesteś? Mój przyjacielu drogi. Nie wierzę, dlatego. Ale kontra.
Hm.
Ja cicho kroki miałem.
No. Bez kitu.
Ale taki pewny, ach, wezmę ciebie z zaskoczenia, może kosa pójdzie nawet.
Cześć, Gmeł.
Jak ty przeżyłeś? To co ci się stało z postacią?
<laughs>
Ja ci muszę to pokazać, widzisz?
Pokaż. Nie właśnie, ale dostałem z granatu dużo.
Tak? Aha. Bo ja miałem ulepszony granat. Ty, ale twoja postać tak się... Taka chuda się zrobiła. Aj, zjebałem. Za przeproszeniem. Nad głową strzelałem.
Blisko.
Kurde, ja tak myślę, ach, mam ciebie granat, ten. A, zamiana miejsc masz.
O kurwa, zapomniałem, że mam pociski odbijające.
Aha, dlatego... Aha, a ty nie trafiłeś.
Patrz, jak mi wyjebało, patrz, jak mi wyjebało.
Nie widziałem. No ja byłem, ja żyłem, więc... To, bo ja nie mam tego, nie mam tego streama odpalonego teraz. Znaczy odpalony mam, ale wiesz, zasłonięty.
A.
Ale tak czułem, że na górze będziesz. Szybko śmiałeś? A ja sobie idę o shifcie i tak słyszę takie ciu, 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 dookoła takie.
Mhm, no.
Może kosa pójdzie, ale nie. Już się bałem, że ty sprawdzisz. O kurwa. Gdzie ty jesteś, mój przyjacielu drogi? O, ale timing! O kurwa, się tak A ja tak się przestraszyłem, jak ty się tak chciałeś odwrócić.
Chciałem się odwrócić w lewo.
To kucnąłem przed tobą w centralnie, nie?
No ja właśnie chciałem się odwrócić.
To ja się odwróciłem, ja się kucnąłem i z prawego i tak...
Ale... No, a ja chciałem właśnie najpierw w prawo sprawdzić, a potem w lewo.
Dobra, koniec. O kurwa, co jest?
<laughs> Co ty miałeś?
Nic, apteczki.
Ja szybkość. Poszedłem do przodu i shiftem do ciebie szedłem. Ale to był taki przypadkowy hat, bo nie celowałem w ciebie nawet.
<laughs>
O kurwa, życie i tak miałeś. Ale chciałem takiego fajka też zrobić. O, dobra, eko.
Dobra, trzeba się rozgrzeć.
Trzeba, trzeba.
Specjalnie to zrobiłeś.
Że pobiegłem?
No.
Tak. <laughs> Patrzę powrót na respa, mówię, a, kupuję sobie MP7 i pobiegnę. Nie, wierzę. Flesza miałem.
Idealnie.
A ja się cofnąłem akurat po te dwa flesze i mówię, dobra, ten drugi może wyjdzie i ty mi wychyliłeś.
Te berety to są mocne.
Ale ja miałem... Okej. Wiem, gdzie ty jesteś. Ała.
Co ja mam zrobić z tym? Czy z tym coś da się zrobić? Nie da się. Nie da się.
Kurwa, mogłem kosę, ale się przestraszyłem, że nie, że ja za szybko się chyba pokazałem smoku. Bo ja go od razu przebijałem, jak ty go rzuciłeś.
Te odbijające to są ciężkie.
Ale mi ładnie dałeś granatę za 40.
Niewidkę masz?
Nie.
Ja pierdolę. Ja miałem natychmiastowego. I się minęliśmy jakoś.
Nie wiem, słyszałem, jak strzelałeś.
No tak, ale myślałem, że to będzie z drugiej strony. Podaję granat, ciebie nie słyszę też. Ja nie wierzę. Taka moc, taki potencjał, już byłoby po meczu w sumie. Aha! Ty, to jak ten flash tego pierwszego nie dostałem?
Nie wiem.
Ja tam szedłem na początku i tak... Ja nie wierzę.
Jak tego drugiego rzucałem, to już zwątpiłem.
Ja myślałem, że ty ten... Bo mnie się strzelają.
Co?
Fajerwerki.
No, fajerwerki. Masz pewnie kurczaka.
Gdzie ty jesteś, mój przyjacielu drogi? A co, WH masz? Ty tu byłeś akurat, a ja się odwracam.
A ja jestem ślepy dzisiaj, nie?
A ja sobie chodziłem lewo, prawo i patrzyłem.
Ja mówię, jestem ślepy.
Ja miałem 0,41.
Ja się strzeliłem w ostatniej chwili, że to ty jesteś.
Aha.
Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Incendiary out. Grenade out.
O! Udało się. Co ty miałeś? To smoka dał.
Nie wiem.
Dobrze, że grada tu chyba ocalił. Chyba. Ale ja ciebie słyszałem i tak na shifcie idę, tak na spokojnie mówię.
It's us or them. Throwing fire.
Nie, ze mną ten numery, chłopie. Grawitacja. Ale cię w plecy nie trafiłem w ostatnim momencie. No to normalne.
O kurwa.
Fajnie się grało. To co, jakiś meczek?
No, ja.